Miniatury poetyckie. Autorzy tekstów: Marek Górynowicz, Elżbieta Andrzejewska, Kazia Gatys, Grażyna Kłosek, Laurencja Wons, Ewa Walentyna Maciejewska, Małgorzata Orzechowska Brol, Agata Kostka, Janusz Strugała. Ukryta twarz moja nie pokaże moich myśli, błądzą gdzieś tam w ciemności, a ciemność wśród gwiazd chowa się za ich welonem. Zatrzymał czas wdzięk i urodę kobiety, która posągiem się stała, by pamiętały o niej pokolenia, w podziw zmieniły wspomnienie. Nie bądź jak posąg, alabastrowa niemoc. Żyj. Światło natchnienia niech rozświetli mroczność. Kobieta matka pod woalem siły skrywa delikatność, kruchość i czułe, kochające serce. Przesłonięta twarz. Serce nie milczy, nie widzi gorzkich śladów życia. Twarz Madonny okryta welonem smutku. Los ludzi w nieszczęśliwych rękach tkwi. Kto zatrzyma burzy czas, kto ukoi ból? Czy niepokój uda się powstrzymać, czy zaleje go fala zła?
Przesłoniłam twarz welonem, by ukryć to, co w moim sercu pozostaje tajemnicą nieszczęśliwie zakochanej kobiety. W porannym orędziu malujesz słowa. Litość, zapomnij o naszej bluźnierczej nocy. Jak niewidoma bogini klękasz przed obrazem. Kto zamyka oczy aniołku, zostaje okradziony z własnego sumienia. Rozważam nowy rok. Czy będę zadowolona? Czy płacz umyje mi oczy? Maluję obraz myśli głębokich w kolorze dojrzałych owoców. Rozświetlone tło dnia, przeżyć dobrych chwileczki i chwile. Obecność w jasności przychylnej urodzie mówi ciepłem bycia. Na granicy światła Matka Ziemia wysyła ostatnie tchnienie pulsującego życia. Jeszcze przygarnie nas kruchymi ramionami bezradności. Maleńki embrion, delikatne nasionko. Dokąd zaniesie je wiatr? Co stworzy z niego natura? Narodziny w mikroświecie. Wokół kamienna cisza. Głucha noc bez oddechu. Rodzi się nadzieja.
Wirus taki piękny, kolorowy, niebezpieczny bywa. Pojawia się nagle, szybko rozwija, potem znika, długie lata się ukrywa, by kiedyś znów zaistnieć. Świat nie zrozumie marzycieli spoglądających z ufnością w świetliste oblicze przyszłości. Świat nie doceni skrzydeł noszonych w sercu na przekór cierniom i drzazgom. Jaka piękna kobieta! Byliśmy tu pierwszy raz. Potem na księżycu zgasło światło. Samotność rozpuściła się w czasie jak warkocz komety. Czym jest oko i co widzi? To, co mi daje radość. Czasem boli, gdy rzęsa w nim okrada mnie z kolorów. Sama jestem zielenią. Oko patrzące z białej kartki, rzeźbione ołówkiem przeznaczenia, ożywia naturę dłonią artysty, uwzniośla patrzeniem z miłością. Przesłanie: ja jestem, ja żyję. Zwierciadłem duszy nazywane źrenice mówią więcej niż słowa. Z wielkim wyczuciem wpatruj się w nie, zrozumiesz duszy ukryte przesłanie.
W źrenicy oka magiczna głębia. Możesz odczytać z niej radość, smutek, a czasem wielką rozpacz. Lecz najpiękniejsze są oczy przepełnione miłością. Ołówki odłożone, chwila na oddech. Oko czeka jak żywe, już reaguje na emocje. Oczy zwierciadłem duszy, tajemny świat. Czy każdą myśl, każde uczucie można w nich odczytać? Jaką głębię człowiek przed drugim w nich skrywa, ukrywając to, co najprawdziwsze w sobie? Wpatrzone we mnie źrenice, z iskierką nadziei w kąciku oka, jakby chciały zapytać, czy zdołam je pokochać? Pamiętam to zimne spojrzenie w kolorze szarego ołówka. Słowa ubrane w czapki biegały mi po głowie. Nie wiem, co to jest. Brak mądrych skojarzeń. Może U F O? Czy kamienne twarze? W blasku słońca widzę spokój. Dwie głowy, duży potencjał. Ludzie bez twarzy, zamknięci w bezruchu i bardzo wrażliwi. Zastygli na chwilę, gdy życie ich rani, by przetrwać trudności stoickim spokojem.
Co dwie głowy to nie jedna. Dlaczego nie potrafią mocnego utworzyć przesłania, by dotarło wiele do tych niewielu? Ludzie opętani internetem ciągle chcą być inni, lepsi, piękniejsi. Wzorują się na idolach, mają nienaturalne, smutne twarze, które nie odzwierciedlają żadnych uczuć, żadnych emocji. Miłość to wspólne jutro. Wieki całe czekali, zastygli. Obudzi ich dotyk czasu. Ludzie bez twarzy, bezimienni, o szczodrych sercach, hojnych w czyny, chętnie pomagają z uśmiechem szczerym. Właśnie tacy budują lepszy świat. Jesteś obok, to ważne. Jesteś obok, to piękne. Jesteśmy razem i nie musimy być piękni dla innych. Noc wydaje się dzieckiem, zapłakana niewinnym deszczem tuli się do snu. Siedzimy na skraju twojej dłoni. Rzeźby spacerują obok. Martwa natura otwiera oczy. Ulica milczące usta.
Kocham ten błękit nuty lazurowych fal. Czasami dźwięki z bielą wzburzone, stopy i dłonie malują motyla w słonecznym piasku i wszystko znika. A tu okręt w oddali. Morska syrena odpoczywa w słońcu. Niesie nam przesłanie dobra, ciepła i skromności, byśmy się opamiętali, pozwolili im żyć. Błękit w oddali, szum morskich fal wprawia ciało w bezruch i rzeźbi sylwetkę natura, nadając piękno szeptem słów. Kocham. Wyrwać się z otchłani, wypłynąć na powierzchnię, raniąc ciało, a jednak żyć. Jak rozbitek na skale życia spogląda na spokojne morze, morze gorzkich łez. Czy ktoś poda jej szalupę? Nie ma obłoków wspomnień. Życie było jak nić pajęcza. Uwięziło na skale morskie kontury wieczności. Kobieta czy syrena, w morze wpatrzona, kogo oczekuje, za kim tęskni, samotna? Czy tęskna myśl miłego z oddali przywoła, czy fale zabiorą jej łzy i marzenia?
Nie była trolem, była syreną, zakochaną w błękicie mórz. A mimo to o poranku zmieniła się w posąg, z czułością obejmujący śródziemnomorskie skały. Jesteś niebezpiecznie przemęczona, nawet kolor oczu nie pasuje do ciebie. Dziś płyniemy w odwrotną stronę. Morze stoi na brzegu i czeka na nas. Idę do ciebie kolejny raz.